Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Ja będę w podwójnej roli, bo za chwilę będą nasze ulubione pieski. Ja mam ogromną prośbę. Bardzo proszę siadać na ławeczkach z przodu, dobrze? Bo pieski wejdą. Przyszła z magą. Proszę Państwa, nasze pieski robią eleganckie kółeczko. Zobaczcie, że one idą przy nodze, nie ciągną. Kto ma pieska, wie, że pieski często gęsto ciągną za smycz. Teraz pięknie zrobimy w tył zwrot. Hop, obracają się, pięknie, dobrze, idą dalej. Proszę, i robimy w tył zwrot, hop. Tak, elegancko. I zmniejszamy troszeczkę. Tak, o, właśnie. Jeszcze ciągnięcie, żeby stój. Slalom, bardzo ładnie. I mogłaby Greta też od razu pokazać slalom. Zaraz zobaczymy, czy taki mniejszy pies jeszcze ładniej mu to wyjdzie. Proszę bardzo, Greta idzie za Joleczką. Tak. A Jolka jak dojdzie, to spróbuje nam, proszę Państwa, uwaga, zdechnąć. Czy Jolka potrafi zdychać? Jak myślicie? Ktoś już wie? No zobaczmy. Patrzymy na Jolkę bardzo uważnie. Dobrze. Zdechła czy nie? No patrzcie. Pani Ania przejdzie, zostawi ją na drugą stronę. I zobaczymy, czy ją obudzi. Zawoła do mnie. No, usłyszała pani cię, bardzo ładnie. A teraz już Jolka potrafi przyjść do mnie, to jeszcze raz wyjdzie na środek. Pani Ania stanie z nią na środek. Ale musi się zrobić cicho. Pięknie. Szczeka Jolka. Do ilu liczymy? Raz, dwa, trzy, ale nie słyszę was. 4, 5, 6, dalej 7, 8, było 9 i jeszcze raz 10. Brawo dla Jolki, bijemy wszyscy. Ja was nie słyszę, musi być głośniej. Porozmawiać z panem chcę. Gdybym pieski język znał, to bym szczekał hał, hał, hał. Bardzo głośno. Pani Asiu, czy wystarczy?
Ja myślę, że jeszcze raz.
Jeszcze raz, ale musi być głośniej. Dobrze, Maga nic nie zrobi. Uwaga. Witam pana, panie psie.
Witam pana, panie psie.
Porozmawiać z panem chcę.
Porozmawiać z panem chcę.
Gdybym pieski język znał,
Gdybym pieski język znał,
to bym szczekał hał, hał, hał.
To bym szczekał
No pani Asiu, myślę, że starczy. No to może przybije piątkę. Proszę bardzo. Pięknie przybija piątkę. I ja myślę sobie, że teraz dzieci sobie przybiją piątkę, tak? Umiecie przybić piątkę? Proszę bardzo, przybijamy piątki. Bardzo ładnie. A teraz podamy łapy. Może być? Podajemy łapy. No i podajemy sobie dzień dobry, dzieciaki wszyscy. Proszę bardzo, dzień dobry, dzień dobry, tak, elegancko, dobrze. A teraz poprosimy o jedzonko. Zobaczymy, czy Maga potrafi. Piękne brawa dla Magi, bardzo ładnie. Pięknie. Tak, i jeszcze raz. Dziękujemy bardzo Madze. I jeszcze nam jeden czarny duży został. Pani Magda ma z nas najdłuższe nogi i zobaczycie, że taki wielki pies też potrafi przejść slalomem. Zobaczymy. A jeszcze pokażę fajną sztuczkę wam. Przejdzie teraz slalomem. Proszę, idzie szybciutko. Hop, hop, hop. I pani Magda go zostawi i zrobi akuku pani Magdzie. Zobaczycie, jak to wygląda. Hop. Dobrze, zostaje. Pani Magda odejdzie. I zobaczcie, odejdzie kawałek w tą stronę i zawoła Muniego. I gdzie robi akuku? Tak jest, brawo dla Muniaszka. Dobrze, ja poproszę wszystkie pieski rzędem, tak jak na początku były. Kółeczkiem wchodzimy. I ostatnia zabawa i już pieski zmęczone będą, to kończymy. Proszę Państwa, ale wszystkie ręce do góry chcę zobaczyć. Są łapki? Są łapki. Bo będziemy pracować mocno rękami. Pieski stają przodem do dzieci. Tak, i siadają przy nodze. Ja będę pokazywać panie też. Proszę Państwa, zrobimy sobie bieg z pieskami, ale potrzebuję pomocy, bo musicie ze mną wszyscy to robić, tak? Ręce gotowe? Dobrze, ale więcej dzieci by się przydało. Mało tych dzieciaków tutaj coś. Proszę Państwa, jak pieski biegną, pokazujemy. Biegną pieski. Uderzamy się o uda. Proszę bardzo, mocno biegną. Uderzamy się, musi być słychać. Tak, pięknie pieski biegną. Jak przeskoczą przeszkodę, to mówią siup. Pokazujemy. Siup. Pięknie jest siup. Jak będą mijać kałuże, to muszą być dwa klaśnięcia. Raz, dwa. Patrzymy na panie. Dobrze, to mamy opanowane. Prawe rączki w górę, wasze prawe, czyli te. Dobrze, to skręcamy w prawo. Jak samochody skręcają? Robią tak, skręciły, dobrze. A w lewo to samo. Mamy zakręty. Opanowane mamy, słuchajcie, prawo jazdy zdane. Gotowi Państwo? No to ruszamy. Pani Renia pomoże mi śpiewać może. Pani, zapraszam, bo no, będzie umiała Pani, na pewno. Proszę Państwa, Pani Renia też będzie biegła z pieskami.
Nie odpowiadam.
Proszę, proszę. Uwaga! Gotowe ręce do pracy? Tak? Ale musi być głośno, bo my tu nic nie słyszymy. Uwaga, zaczynamy, proszę Państwa. Biegną pieski. Biegniemy, biegniemy, biegniemy bardzo szybko, proszę Państwa. Bardzo szybko.
Szybko, szybko, szybko. Wszystkie dzieci, wszystkie.
Tak, biegniemy, biegniemy. Uwaga, przeszkoda. Siup, siup. I jeszcze jedna przeszkoda. I siup. Biegniemy dalej, proszę Państwa. Biegniemy, biegniemy.
Biegniemy, biegniemy. Rodzice też biegną.
Muszą nam pomóc, bo nic nie słychać.
Wszyscy rodzice.
Biegniemy. Uwaga, kałuża. Raz, dwa. Jeszcze jedna kałuża. Raz, dwa. Dobrze, biegniemy dalej. Uwaga, przygotować się. Bardzo ostry zakręt w prawo.
Skręcamy w prawo, proszę Państwa, lecimy dalej, biegniemy, biegniemy, nie przestajemy biegnąć. I uwaga, ostry skręt w lewo. I jeszcze jeden zakręt w lewo.
Nie słychać was. Nią, jak się skręca.
Nic nie słychać. My dobrze skręcamy z panią Renią.
Właśnie.
Biegniemy dalej, proszę Państwa. Biegniemy, biegniemy. I nagle pieski zwolniły, zmęczyły się, bo gorąco. Idziemy wolno, nóżka za nóżką, nóżka za nóżką. I idziemy, idziemy. Ale przecież psy nie potrafią wolno, prawda?
Idziemy.
Biegniemy szybko, biegniemy, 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 szybciutko, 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 szybko. Uwaga, przeszkoda! I siup, skaczemy.
Wszyscy głośno.
I jeszcze jedna, i siup, siup.
Siup.
Biegniemy, biegniemy dalej. Tak. Proszę Państwa, mijamy sklep spożywczy z reklamą Coca-Coli. I co śpiewamy?
Prawo?
Zawsze Coca-Cola. <laughs> Biegniemy dalej.
Dobrze.
Proszę Państwa, biegniemy, biegniemy, biegniemy. I uwaga, mijamy stadion piłkarski, a na tym stadionie, ale biegniemy, nie przerywamy. Na tym stadionie piłkarskim, proszę Państwa, rozgrywa się mecz Polska-Niemcy. Oczywiście kibicujemy Polakom. I co śpiewamy?
Zremisowaliśmy.
Nic się nie stało.
Biało-czerwoni.
Biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni.
Wszyscy Polska. Biało-czerwoni. Wy głośno.
Nie słychać w ogóle nikogo. Słychać?
Nie słychać. Polska, biało-czerwoni.
Brawo!
Ale kibice.
Proszę Państwa, biegniemy dalej.
Też oni tak grają, jak wy śpiewacie, wiecie?
No chyba. Biegniemy, biegniemy. I uwaga, ostatnia przeszkoda. I siup! I uwaga, wszyscy odpoczywamy.
Siu.
Jak pieski dyszą, jak są zmęczone? Chcę zobaczyć.
Chłodzą się, nie?
Chłodzą się, chłodzą.
Ja nie wiedziałam.
O, pani Renia chciała dyszeć, może pokażę. Dobrze, proszę Państwa. I wiecie, gdzie dobiegliśmy? Dobiegliśmy do naszej ulubionej szkoły, gdzie właśnie pieski z wami są i życzymy wam przemiłej zabawy. Psy w tej chwili, brawa dla piesków, tak jest.
Brawa dla piesków. Brawa. I opiekunów.
Ja teraz powiem wam jeszcze jedną ważną rzecz. Pieski teraz pójdą odpocząć do domów, do cienia, ale nasze panie jeszcze przyjdą i tu pani Marlena to pokiwa wam właśnie. Za chwilę tam, gdzie są pachołki, zorganizuje wam was jeszcze...
Dziękujemy, brawa. Wszyscy, ale mocno rozgrzewamy ręce. I w tej chwili właśnie byśmy chciały z panią Magdą powiedzieć wszystkim, na co też zbierane są te pieniążki, które właśnie pozyskujemy dzięki sprzedaży. Można kupić bardzo dobry placuszek, grill będzie, tosty są. Co jeszcze pani Magda? Proszę mi podpowiedzieć, Magdziu.
No tutaj jeszcze można kupić sobie wyroby z huty szkła.
Też.
Dzisiejszy dzień mamy ogromną przyjemność zaprosić i spotkać się z wszystkimi rodzicami i ogólnie imprezie miejskiej, ale organizowana tak naprawdę jest przez rodziców, czyli Radę Rodziców przy naszej szkole imienia Czochralskiego, przez samą szkołę, Urząd Miasta i Dom Kultury w Kcyni. Tak naprawdę zamysłem było po raz pierwszy zorganizowanie takiej imprezy o tak dużej skali, żeby ściągnąć nie tylko dzieci szkolne, ale ogólnie społeczność kcyńską w takie miejsce, gdzie możemy razem spędzić rodzinnie czas. Zamysłem jest też zebranie funduszy na dofinansowanie szkolnego sklepiku.
Karina może?
Jest? Nie ma, nie ma.
Zuzi Wełnickiej.
Zuzi Wełnickiej rodzice? Są Zuzi? Tak? To zapraszamy na scenę. Rodzice Zuzi Wełnickiej. To jest mama, tata.
No, czekaj. Kibicuj im.
Następna osoba. Czy są rodzice Marceliny Karczewskiej?
No.
Dzięki któremu właśnie też te właśnie dmuchane wszystkie takie rzeczy, które sprawiają tyle radości, też macie, kochani, za darmo. Z tego wszystkiego możecie korzystać. I właśnie w tej chwili oddaję głos panu burmistrzowi.
Zaraz pójdziemy.
Dziękuję bardzo. Drogie dzieci, bo do Was się chciałem w tej chwili zwrócić. Bawcie się dzisiaj dobrze, korzystajcie z wszystkiego tego, co staraliśmy się Wam stworzyć tutaj. Chcę powiedzieć, że oprócz tych atrakcji dzisiejszych, to wszystko, co robimy, my dorośli, to wierzcie, robimy dla Was. Chcielibyśmy, żeby na Waszych twarzach gościł nieustannie uśmiech, żebyście korzystały z wszystkiego tego, co staramy się Wam stworzyć. Dzisiaj macie przepiękną pogodę, w odróżnieniu od tej, która rzeczywiście tego 1 czerwca w Dniu Dziecka była, dlatego wydaje się, że te plany nasze naprawdę się fajnie wpisują w pogodę. Cieszcie się, bawcie się dobrze. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dzień Dziecka w naszej szkole po raz pierwszy obchodzony jest na taką skalę, w takim wymiarze. Bardzo się cieszymy z tego powodu, ponieważ tak naprawdę udało nam się zaprosić tutaj nie tylko uczniów naszej szkoły, co było tradycją Dnia Dziecka, ale także wiele dzieci z całej gminy. Bardzo się cieszę, że przybyli tu ich rodzice, dziadkowie, że wszyscy tutaj się świetnie razem bawią. Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim tym, którzy pomogli nam w organizacji tego dnia, ponieważ wiele osób zaangażowało się w to wszystko, naprawdę bardzo wiele, poświęciło swój czas, swoje pieniądze po to, żeby sprawić radość dzieciom, ale także po to, by spróbować wspomóc naszą inicjatywę budowania w szkole kiosku, w którym będziemy prowadzili sprzedaż bardzo ekologicznych kanapek, ekologicznej żywności, bo to jest jedno z haseł priorytetowych na rok przyszły w naszej szkole.
Bardzo się cieszę, że doszło do takiego przedsięwzięcia tutaj na terenie naszej największej szkoły podstawowej, szkoły, w której uczy się najwięcej dzieci. Dyrektor podjął inicjatywę zorganizowania Dnia Dziecka, który swym zasięgiem obejmuje właściwie teren całej gminy, bo zostały zaproszone dzieci z całej naszej gminy. Ja tutaj zaangażowałem środki gminne, ponieważ no, jest fajne miejsce, jest możliwość, żeby dzieci skorzystały ze zjeżdżalni, z innych atrakcji.
Szanowni Państwo, kochani, wszyscy ci, którzy zgłosili swój udział w konkursie piosenki, ja za chwileczkę wyczytam kolejność.
Bardzo się cieszę, że rodzice tutaj taką aktywnością się wykazali. Myślę, że jest to dowód na to, jak bardzo nasze dzieci kochamy.
Dodam, że konkurs będzie się odbywał w kategorii.
Wszystko, co robimy, robimy przecież dla naszych kochanych dzieci. Bardzo się cieszę, jest piękna pogoda. No, myślę, że dzieci powinny naprawdę w sposób pełny skorzystać z tej oferty, którą im stworzyliśmy.
Przegląd nazywa się Estrada dla Młodych i będą kategorie takie jak wszyscy soliści i zespoły siadają w przodzie.
No, przyszliśmy z rodziną całą, z dwiema córkami na Dzień Dziecka. Pogoda wspaniała, atmosfera również.
Kochani, nie zostawiajcie płyt u pana akustyka.
Dużo fantastycznych jest tutaj zabaw, więc chcemy miłe spędzić sobotnie popołudnie razem z rodziną, ze wszystkimi kcyńskimi
Ja będę wyczytywała, kto podchodzi z płytą i kto tylko zostawia płytę. Proszę pozabierać płyty i usiąść na ławeczkach, tak?
dziećmi.
Chciałabym też w tym miejscu ogromnie podziękować wszystkim rodzicom za zaangażowanie, za to, że przyszli i po prostu z nami są i wszyscy pomagają. Natomiast chcę powiedzieć, że równocześnie w trakcie imprezy równolegle odbywają się konkursy zabawy organizowane również i przez Fundację Pomocy Terapeutycznej Cane Pro Humano. Jest policja, są dmuchawce, dzieci mogą uczestniczyć w różnych konkurencjach i tak naprawdę dzieje się to wszystko dzięki nam i dzięki temu możemy spędzić razem czas.